Now, the Bible talks a lot about us being God's house, a dwelling place.
Biblia bardzo dużo mówi o nas jako o miejscu przebywania Boga.
And when we think about it, how should it change the way we live our lives?
I kiedy myślimy o tym, jak zmienić sposób, w którym żyjemy w naszym życiu
And what does it even have to do with a transformed mind?
i co to ma w ogóle wspólnego z przemienionym umysłem.
Well, it has everything to do with a transformed mind.
Ma bardzo dużo wspólnego z przemienionym umysłem.
<clears throat> So I want to start by reading from Genesis 28.
Więc chciałabym zacząć od Księgi Rodzaju 28. Księga Rodzaju 28, 10-13. Jakub opuścił Beerszebę i udał się do Haranu. Gdy zaszło słońce, zatrzymał się w jakimś miejscu, aby przenocować. Wziął kamień, który tam znalazł, wsunął go sobie pod głowę i się położył. W czasie snu zobaczył schody, które opierały się o ziemię, a wierzchołkiem sięgały nieba. Ujrzał też aniołów bożych, którzy po nich wchodzili i schodzili. Pan natomiast stał obok niego i mówił: Ja jestem Pan, Bóg twojego ojca Abrahama i Bóg Izaaka. Ziemię, na której leżysz, dam tobie i twojemu potomstwu. 16-17. Gdy Jakub zbudził się ze snu, powiedział: Naprawdę Pan jest w tym miejscu, a ja o tym nie wiedziałem. Ogarnęła go bojaźń i rzekł: Ależ to miejsce napawa lękiem. Nie może to być i nic innego, jak dom Boga i brama nieba. I 19. Dał temu miejscu nazwę Betel, dotąd bowiem nazywało się ono Luz.
Now, there's several aspects of this house that we should pay attention to.
I jest kilka aspektów tego domu, którym powinniśmy się przyjrzeć.
First, Jacob said, God is here, and I didn't even know it.
Najpierw Jakub mówi: Bóg jest tutaj i ja nawet nie zdawałem sobie z tego sprawy.
It's possible to be in God's presence, in his house, and never know it.
Możliwe jest przebywanie w domu Ojca i nie być tego świadomym.
In other words, without revelation,
Innymi słowy, bez objawienia,
in this case, the revelation was Jacob's dream,
a w tym przypadku objawieniem był sen Jakuba,
we can miss the presence and work of God in our lives and around us.
możemy przeoczyć obecność i działanie Boga w naszym życiu i dookoła nas.
And let me give you an example that I'm sure all of us are familiar with.
I pozwólcie, że dam wam przykład, który jestem przekonana, że wielu z nas już zna.
You could have two people sitting next to each other at an event like this,
Dwie osoby mogą siedzieć obok siebie na takim wydarzeniu jak to.
or worshiping the way we just did before.
Albo uwielbiać w taki sam sposób, w jaki robiliśmy to przed chwilą.
And one person is so moved, they've received everything.
I
One person.
jedna osoba, jedna z tych dwóch osób jest bardzo poruszona i dotknięta tym wszystkim, co się tutaj dzieje. Bardzo dużo przyjmuje.
And for the other one, God was there and they missed it.
A dla osoby obok Bóg tam był, a oni to ominęli, przeoczyli.
And we see this happen all the time.
I widzimy, jak to dzieje się cały czas.
You see, we have to want to receive.
Musimy chcieć przyjąć.
And also, often, we have the desire to receive,
I również bardzo często mamy pragnienie przyjęcia tego,
but a mind that's not transformed is not allowing for you to receive.
ale umysł, który jest nieprzemieniony, nie pozwala, żeby to przyjąć.
Second thing about the house of God,
Druga rzecz na temat domu Boga.
it functioned under an open heaven,
On funkcjonował pod otwartym niebem,
meaning that the demonic realm was broken off.
co oznacza, że rzeczywistość demoniczna była złamana.
And there was clarity between the realm of God and what was happening on earth.
I była jasność pomiędzy tym, co działo się w niebie i na ziemi.
There was no interference.
Nie było żadnych przeszkód.
We saw the ladder and angels ascended and descended.
Widzimy drabinę, po której aniołowie wchodzą i schodzą.
<clears throat> When they ascend, that means they completed their supernatural assignment. Ascend.
Kiedy oni wchodzą, to jest znak tego, że oni zakończyli swoje ponadnaturalne zadanie na ziemi.
And when they descend, they're starting a supernatural
A kiedy schodzą, wtedy zaczynają swoje ponadnaturalne zadanie.
assignment. You see, it's their job to bring the reality of heaven to earth, to situations on earth.
Ich zadaniem jest przyprowadzanie rzeczywistości ponadnaturalnej, rzeczywistości nieba na ziemię.
Jacob awoke and declared that the place he was in
Jakub ogłosił i zadeklarował, że miejsce, w którym się znajduje,
was none other than the house of God.
to nie było nic innego jak dom Boga.
But he didn't mean a physical dwelling, a structure,
Ale on nie miał na myśli wtedy takiej fizycznej struktury czy przybytku,
because there was no building around him.
ponieważ nie było żadnego budynku dookoła niego.
He didn't mean an organization or a tribe.
Nie miał na myśli żadnej organizacji czy czy plemienia,
because there were no people around him.
ponieważ nie było żadnych ludzi dookoła niego.
And I'm sure Jacob was confused about this as well.
I jestem przekonana, że Jakub też miał pewne zamieszanie, jeżeli chodzi o tą dziedzinę.
The answer came hundreds of years later in the person of Jesus,
I odpowiedź przyszła setki lat później w osobie Jezusa,
who was the initial fulfillment of this prophecy.
który był doskonałym wypełnieniem właśnie tego proroctwa.
John 1:14 says,
Jan 1,14 mówi:
"And the Word became flesh and dwelt among us, and we beheld his glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth."
Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. Oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, którą jako jednorodzony, pełen łaski i prawdy ma od Ojca.
Dwelt means to tabernacle.
Oglądaliśmy, czyli byliśmy w obecności.
Tabernacle, Jesus tabernacled among us.
Co oznacza, że Jezus przebywał pośród nas.
He was the house of God made flesh,
On był domem Bożym, które stało się ciałem.
the place where God lived.
Miejscem, w którym żył Bóg.
He was the initial fulfillment, a person.
On był ostatecznym wypełnieniem osoby.
But we have to look further in the Gospel of John.
Ale czytając dalej Ewangelię Jana,
John 1:49 to 51.
Jan 1, 49 do 51.
Nathanael answered and said to him, "Rabbi, you are the Son of God. You are the King of Israel." Jesus answers and said to him, "Because I said to you, I saw you under the fig tree, do you believe?" You want to read that much?
Wówczas Nataniel wyznał: Rabbi, Ty jesteś Synem Bożym, Ty jesteś Królem Izraela. Jezus odrzekł: Wierzysz, ponieważ powiedziałem ci, ujrzałem cię pod drzewem figowym, zobaczysz jeszcze więcej.
You will see greater things than these. And he said to him, "Most assuredly I say to you, hereafter you shall see heaven open and the angels of God ascending and descending upon the Son of Man."
I powiedział mu: uroczyście zapewniam was, ujrzycie otwarte niebo, a także aniołów Bożych, którzy będą wstępowali i zstępowali na Syna Człowieczego.
You see, the fulfillment of the house of God began with Jesus.
Wypełnienie Wypełnienie się domu Bożego zaczęło się razem z Jezusem,
But it didn't stop there.
ale nie zakończyło się w tamtym miejscu.
John 14:16, Jesus says,
W Ewangelii Jana 14:16 Jezus mówi:
and I will pray to the Father, and he will give you another helper, that he may abide with you forever.
A ja będę prosił Ojca i da wam innego współpomożyciela, aby pozostał z wami na zawsze.
And Paul elaborates in 1 Corinthians 3:16.
I w pierwszym liście do Koryntian 3:16 Paweł mówi:
Do you not know that you are the temple of God, that the Spirit of God dwells in you?
Czy nie wiecie, że jesteście świątynią Boga i że Duch Boży w was mieszka?
I'm going to say it again.
Powtórzę to jeszcze raz.
Do you not know that you are the temple of God? The Spirit of God dwells in you.
Powtórzę to jeszcze raz. Czy nie wiecie, że jesteście świątynią Boga i że Duch Boży w was mieszka?
And then again in Ephesians 2:19 to 22.
I później w liście do Efezjan 2, 19-22.
Well, you just read that.
Tak więc nie jesteście już obcymi i przybyszami, ale współobywatelami na równi ze świętymi i domownikami Boga. Jesteście zbudowani na fundamencie apostołów i proroków, a kamieniem węgielnym jest sam Chrystus Jezus.
21 to 22.
W nim złączona cała budowla wzrasta, aby stać się świętą w Panu świątynią. W nim także wy wspólnie budujecie, aby być mieszkaniem Boga w duchu.
Brothers and sisters, we, the church, are the tabernacle of the Holy Spirit,
Bracia i siostry, my, Kościół, jesteśmy przybytkiem Ducha.
the eternal dwelling place of God.
Wiecznym miejscem przebywania Boga.
We are living stones, according to 1 Peter,
Według świętego listu świętego Piotra jesteśmy żywymi kamieniami,
fitly framed together,
które łączą się i doskonale do siebie pasują,
building the eternal dwelling place of God.
budując wieczne miejsce przebywania Boga.
The house of God is us, each one of us.
Dom Boży to jesteśmy my, to jest każdy z nas.
Jacob's dream was not just about the Messiah,
Sen Jakuba nie był tylko o Mesjaszu,
but about you and me being sold out to the Lord.
ale o tobie i o mnie, kiedy jesteśmy całkowicie zatraceni i odsprzedani Bogu.
That's the heart of our very identity,
I to właśnie jest serce naszej tożsamości,
that we are the house of God.
że jesteśmy domem Boga.
Jeśli chcesz wysłuchać całego nauczania, zapraszam Cię do subskrypcji platformy szkoładucha.pl. Czeka Cię tam mnóstwo wartościowych kursów, które pomogą Ci rozwijać się duchowo. Wszystko dostępne z Twojego komputera lub z aplikacji mobilnej. Link znajdziesz w opisie filmu.